Jesteśmy w tej chwili na terminalu magazynowo-przeładunkowym. Terminal składa się z kilku głównych elementów. To są ramiona rozładunkowe, to są zbiorniki, w których przechowywany jest propan i etylen w warunkach kriogenicznych, kompresory, kompresory skraplające gaz oraz podgrzewacze, które podgrzewają propan i etylen przesyłany do głównego zakładu produkcyjnego. W tej chwili na terminalu trwają prace rozruchowe. Przygotowujemy się do pierwszej dostawy propanu, która nastąpi w grudniu. Trwają testy urządzeń, aparatów, trwają sprawdzenia pętli regulacyjnych, pętli kablowych, trwają szkolenia naszych pracowników. Niedługo rozpoczniemy również odtlenianie zbiorników, tak żeby były gotowe do przyjęcia propanu. Pierwszy ładunek propanu w drugiej połowie grudnia do nas przybędzie. Maksymalna wielkość statków, które do nas mogą, mogą zawijać, to jest około dwadzieścia dwa i pół tysiąca ton i takiej dostawy się spodziewamy właśnie w grudniu. W tej chwili trwa na przykład szkolenie naszych pracowników z obsługi ramion nalewczych. Nie jest to takie łatwe, jak się, jak się wydaje. Nasi ludzie szkolili się również na terminalu L N G, który technologicznie podobny jest do, do naszego, pracuje oczywiście w innych warunkach, natomiast idea jest taka, taka sama.
W momencie, kiedy terminal zostanie ukończony i skończymy wszystkie czynności rozruchowe, to właśnie mój zespół będzie zajmował się sterowaniem procesami, opieką nad terminalem i pełnił wszelkie czynności jako zespół operatorski. Jesteśmy na finiszu budowania zespołu. Obecnie posiadamy już w swoim składzie wszystkich pracowników zmianowych. Pracownicy zmianowi zostali podzieleni na cztery brygady, po siedem osób, łącznie posiadamy dwudziestu ośmiu pracowników zmianowych. Na obecnym etapie prowadzimy wspólnie z generalnym wykonawcą czynności rozruchowe instalacji. Jest to faza pre-commissioning i wchodzimy już w fazę commissioning. W połowie listopada planujemy przejście na zmiany w związku z przyjęciem pierwszej dostawy ciekłego azotu. Przygotowujemy się aktywnie do udziału w czynnościach rozruchowych, jak również szkoląc załogę, aby w połowie grudnia przyjąć pierwszą dostawę propanu. Bierzemy udział w szkoleniach on the job training, w szkoleniach teoretycznych, jak również w szkoleniach prowadzonych w ramach zespołu w tak zwanej nauce własnej.